Jaka jest różnica pomiędzy ćwiczeniami gimnastyki twarzy a prostymi grymasami? I dlaczego wykonywanie takich losowych, przypadkowych ćwiczeń z internetu może być szkodliwe dla naszej twarzy, dla naszej skóry? Nazywam się Maryna Lach, jestem trenerką facebuildingu, gimnastyki twarzy i dzisiaj w tym odcinku odpowiadam na pytanie, czym moje treningi różnią się od innych technik manualnych albo ćwiczeń. 10 lat temu zaczęłam szukać alternatywy zastrzykom twarzy i zaczęłam wykonywać właśnie takie ćwiczenia z internetu przypadkowe. I przez jakiś czas zobaczyłam, że moja twarz mi się nie podoba. Pojawiły się bruzdy nosowo-wargowe, bardziej takie widoczne. Potem zmarszczki pod oczami, takie drobne zmarszczki, stało ich więcej. I to mnie trochę tak przestraszyło i zaskoczyło. A tutaj moja znajoma kosmetolog mówi, czy wiesz, że w naszym mieście pojawiła się dziewczyna, która otworzyła swoją własną szkołę gimnastyki twarzy na podstawie swojej własnej metody. I jej klienty, kobiety są bardzo zadowolone z tych efektów. Chcę pójść i zobaczyć, czy to działa, czy nie, bo szczerze mówiąc wątpię. A wątpię, bardziej tak wierzę w medycynę estetyczną, kosmetologię estetyczną, ale jestem ciekawa. Chcesz ze mną? Zapisałyśmy się na 10 sesji, 3 razy w tygodniu, a w międzyczasie trzeba było wykonywać ćwiczenia samodzielnie. Efekt naprawdę mi zaskoczył do takiego stopnia, że do tej pory kontynuuję i zostałam trenerką tej metody. Na czym właśnie polega to? Tutaj mamy takie mięśnie twarzy. W młodości mają normalną długość i są w normalnym tonusie. Są elastyczne, ale z czasem, z wiekiem jedne mięśnie stają się słabe i wiotkie, a drugie odwrotnie znajdują się w skurczu. Za pomocą tej metody możemy przywrócić mięśniom normalną długość, normalny tonus. Skóra też staje się gładka, jej koloryt poprawia się, a także znikają obrzęki. Jeszcze takim ważnym jest to, że podczas Ćwiczeń stosujemy takiej stabilizacji manualnej. To znaczy, że przytrzymujemy skórę w tych miejscach, w których mięsień wpleta się w inne mięśnie. To znaczy, że mięśnie twarzy mają takie dwa przyczepy. Jeden do kości przyczepiają się mięśnie, do czaszki jakby, a drugim końcem wpletają się w inne mięśnie albo w skórę. I właśnie w tym miejscu, gdzie ten mięsień wpleta się w skórę, my stosujemy stabilizację. Na przykład, jeśli będę tak unosić brwi, no, wykonuję ćwiczenie dla mięśnia czołowego, robię tak, ćwiczę mięsień czołowy, tutaj u nas działa, a widzicie, że powstają zmarszczki. I dlatego my go będziemy stabilizować skórę w taki sposób. Przyciskamy i robimy taki ten ruch, który na początku. I widzicie, że tutaj mięsień pracuje, działa, ale skóra zostaje gładka. Właśnie to zasada. W taki sposób ćwiczenia są bezpieczne, fizjologiczne. I to właśnie jest ta różnica pomiędzy ćwiczeniem a prostym grymasem. Wtedy, kiedy będziemy wykonywać ćwiczenia albo grymasy bez stabilizacji, to będziemy sobie robić nowe zmarszczki. I to nam się bardzo nie spodoba. Zapraszam Was serdecznie na mój własny kurs online, który stworzyłam i dedykuję <laughs> takim kobietom jak ja, które chcą wyglądać młodo i pięknie <laughs> całe swoje życie, w jakimkolwiek wieku. Stworzyłam to na podstawie tych ćwiczeń, które wykonuję sama. A jeszcze, jeśli na przykład chcecie bardziej takiej głębokiej, indywidualnej pracy, to zapraszam na konsultację 1 na 1 ze mną online konsultację, gdzie dobieram ćwiczenia według typu starzenia się, rodzaju cery, jakichś przyzwyczajeń mimicznych i indywidualnych. I to jest taki garnitur szyty na miarę. A także zapraszam do swojego Instagrama. Linki tutaj macie poniżej do pełnej oferty i Instagrama, a także zapisów. Jeśli macie jakieś pytania, to proszę pisać tutaj w komentarzach. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnych odcinkach.